Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Seven, no i w dzisiejszym odcinku będziemy grać rankedy w Rocket League. Oprócz skrótów generalnie moich najlepszych w cudzysłowie akcji i raku na platynie, stwierdziłem, że warto by było nagrać jakiś normalny film w końcu z tej gry, a jako że nadarzyła się wspaniała okazja, bo w końcu sobie kupiłem nowy komputer, czyli nie powinno już aż tak lagować jak, jak miało to miejsce na laptopie, no to postanowiłem sobie, że nagram odcinek z Rocketa, po prostu. Żeby nie było, mamy tutaj liczbę M M R-ów siedemset dziewięćdziesiąt osiem, platyna trzy, dywizja trzy, no i próbujemy wbić diamenta jeden, chociaż no spadłem, w piku miałem diamenta dwa, a w tym sezonie warto by było sprogresować coś, a nie zdowngrade'ować. No dobrze, trafiamy sobie Runę Rodbro w drużynie. Zobaczymy, co ten zawodnik potrafi, no i lecimy. Zaczynamy to spotkanie, kick-off. Taki, nie wiem, średniawy ten kick-off, co ty ziutek... No dobra, no wszedł na raz. Raczej do tego wrócimy. Ach, faj, fajnie, fajnie się zaczyna. Dobra, nasz teammate to powinien mieć. Runę Rodbro. No dobra, no to wybijemy to. Dobra, ma to, ma to, ma to. Na pewno odda strzał. Była pusta. Była... Była pusta bramka, dlaczego nie strzelał? Dobra, nieważne. Mam zero boosta, musimy... Ej, dziwny jest ten mecz, już się zaczyna dziwnie, już wiem, że nie będzie dobrze. To zobacz, co pokaże ten zawodnik. Rune Rodbro. W sumie zagranie do mida takie fajne, ale jestem najgorszy na świecie w powietrzu. I nic z tym nie zrobiłem. Na ziemi może trochę więcej pokażę. Jest tutaj przejęcie. O, jakieś takie zagranie, popatrzmy. Czy to jest in? Nie, gościu to wyjął. No dobra. Gościu mi podał do mida, ale nie miałem setki, więc nawet nie mogłem tego zakończyć. Nie chciałem ryzykować. O, June bro. Patrz. Bro! Dobra. Dobrze, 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 dobrze zagrał. Wiemy w miarę. Uwaga, Arial. <laughs> Nie, no jestem beznadziejny w powietrzu jak coś. Dlaczego zrezygnował? No dobra, no to mamy zero busa, dobra. Zobaczymy, coś, czy coś się uda, jakaś szansa na szympansa, ale tutaj Junior Bro sobie nie poradził, no i mamy akcję ofensywną naszych rywali. Nie mam boosta, jakoś, jakimś cudem to wybroniłem. Nawet gościu mi napisał what to save, więc spoko. No i zobaczmy, może nasz...
Dobra. Oj! Poleciał w malinach. No i zbumpował mnie niestety. Dobra szansa, ale no niestety, no trzeba było zrobić to szybciej. Windscan. Co ja robię? Jak beznadziejnie. Wezmę sobie setkę. Poczekam na tego. Dobra, nasz teammate to będzie mieć, więc spokojnie. Okej. Nie spodziewałem się, że po ziemi zagra tą piłkę. Nie wiem, coś ten dribbling dzisiaj mi nie siada w ogóle. Ja pierdolę, nie. No dobra, popatrzmy, zagranie do cornera, będzie dośrodkowanie, popatrzmy, czy to skończę. Nie, bo jestem słaby. Aj, <laughs> się tak nacymbałem w ścianę. Patrzmy, może będzie sytuacja jakaś. Szansa na szympansa, no i nie! Chłop to wyjął, no nie wierzę. Dobra, strzel to. Okej. Fajnie. Czyli to wybronił? Ale tego strz- ten strzał był tak silny, że nie miał szans przy tym uderzeniu, więc mamy jeden zero. <laughs> W sensie nie, no dobrze, że była dziura, ale to jest coś niesamowitego, nie? O, o, gdzie lecisz? No. Do piłki leci. Masz to, Nowak, powiedz. Masz to, masz to! Ja, dobra. Nie wiem, mieliśmy fighta. W sumie mój teammate, bo go zwyzywał chyba, jakby tego nie miał. Jakby stracili bramkę przez taki głupi błąd. O, o. Mamy set. O Jezus Maria, dobra. jeden jeden. Zdarza się. Dobra, ale jedziemy dalej. Będziemy chcieli tutaj y, strzelić na dwa do jednego. Tutaj kolejna szansa. Windscan to przejął faktycznie. Podbijemy sobie to nad rzutkiem. No i nasz teammate nie trafia w piłkę! Dobra. Zagramy sobie do cornera. Okazja. No nie spodziewałem się, że to tak się odbije dziwnie. Co ty robisz, stary? Co, ale... No blok. Nie dam rady, nie miałem szans przy tym bloku. Jana i Dobro to jest, tak. Źle czytałem jego nick cały czas chyba. Junajo... Nie, <laughs> nie wiem. Co to jest za nick. Dziwny jakiś, do... Nie wiem, jak to czytać. Dobra. Zero boosta. Patrzmy. Już sto. I nie ma piłki. Dobra, no overtime'em... Od overtime'a nikt nie zginął chyba. Uno bro. Jeden, <laughs> jeden, dogrywka. Uno bro.
Będę to mieć chyba, tylko... Oho! No i open! Mocny strzał oddajmy. No i weszło. dwa jeden. Wygrywamy tego rankeda. Dobrze, dobrze. No i mamy pierwsze zwycięstwo. M M R na plus dziewięć, plus dziewięć. Czyli mamy w tym momencie osiemset siedem M M R-ów. No dobra. No to zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę. Nie wiem ile, ile gierek planuję zagrać. Dobra, zobaczymy jak pójdzie. Zobaczymy jak pójdzie. No i mamy kolejne spotkanie na Park Beckwich, w którym zagramy sobie w teamie Kyle F K. No i jako pomarańczowi, czyli oponenci będzie Echo i Supreme K K Q N. Dziwny nick, też nie wiem jak się czyta. Dobra, przejęliśmy piłkę po tym kick-offie, popatrzmy. Ja te fliki cały czas próbuję, licząc, że siądzie w końcu. No i uwaga, mamy wysoki ping, trzeba uważać na to. Dobra, piłka wycofana na nasz backboard. Tutaj misujemy setkę, jak... Zanalizujmy to sobie. Kyle... A faktycznie! No, nie wiem, czy jego bad, czy my bad. Chłop to niby wybił najgorzej na świecie, ale z drugiej strony ja to powinienem mieć raczej. Chyba sklejmy to sobie. Zmienimy jednego, dobra, K L F K powinien strzelić z tej sytuacji. Okej, Echo, Echo tutaj. Przed szansą. Mogłem to skontrolować, ale nieważne. No tutaj trzeba dalej atakować, trzeba dalej. No i K L F K załadował całkiem dobrego dubla. Brawo, brawo dla niego. Zobaczmy to sobie. Nie no, bardzo ładny double, bardzo ładny double. Szapoba. No ja na razie gram piach w porównaniu do tego Kyla. K. Echo. Kyle, masz to na backboardzie. Wierzę w ciebie. Co to? Nie! Co to za rak? To jest... No ja... Jakby to jest... Niesamowite wręcz. Dobra, Kyle, to, to weźmie chyba. Dobra, dobra, może ja to wezmę, ja bym to wziął. Dawno nie miałem piłki, mam dwanaście punktów tylko teraz czterdzieści dwa. Dobra. Dobra, zostawmy sobie temu ziomeczkowi słupek! Niestety. Dobra, poczekajmy, przytrzymajmy. Weźmy set. Ja walę. W sensie, nie no, nic się nie stało, jakby nie straciliśmy gola, ale to było dziwne, chciałem to skontrolować, no i chłop nie challenge'uje. Własny teammate, nie wiem o co chodzi. Kyle. Echo wybił z backboardu. Echo podał nam piłkę, ale Supreme dobrze zareagował.
No i nie wiem. No powinien to mieć nasz teammate. Supli. Dobra, ma to dalej. No nie mamy setki, ale nasz teammate nam ją zabierze i wybije tą piłkę. Popatrzmy na zachowanie naszych oponentów. Co robią z tą piłką? Supreme wybija. Ja nie mam nic. K L F K. K L F K został bumpnięty. K L F K. K L F K zagrał tutaj mi do, do mida, ale nic nie mogłem z tym zrobić. Dalej nie mam setki. K L F K musi to przejąć i próbować jakąś akcję <laughs> ofensywną. Supreme, Supreme, o Jezus Maria, ależ było niebezpiecznie, ale tutaj zagramy sobie do Ola. Nie mamy jednego, ale jesteśmy bumpowani jak pojeby. Supreme. Nie wiem, co miałem zrobić. Dobra, jeden, dobra, jeden, dwa, fokus, zrobimy epicki comeback, Kyle z strasznie dziwnym kick-offem. Mógł napisać, że robimy fejka chociaż. Supreme, yy, teraz Kyle, F K będzie przed szansą, czyli zostawia tą piłkę. Supreme przelatuje obok niej i Echo clearuje. Dobra, ale K L F K, K L F K! Ładnie zagrał! Popatrzmy! Słupek! Supreme! Supreme! Echo! Na pewno tego nie będzie mieć! Zbumpowałem jednego rywala, Supreme niestety to ma! Nie mam setki! Muszę się wrócić! Nasz teammate! Nie pomaga, no i teraz! Szansa jeden na powietrze i nic nie wyjdzie z tego! Jak? Ale... Przecież ta piłka poleciała na backboard. Przecież powinniśmy mieć szansę jeszcze na strzelenie jednej bramki. No. Naszym celem jest oczywiście awans do diamenta. Jeden. Gramy dalej. D F H Stadium, dziesiąta rocznica. W naszym teamie jest Killer zero pięćset siedemdziesiąt, zero zero trzydzieści cztery w oponentach i Koch Swek w oponentach. Spróbujemy wygrać to spotkanie, żeby nie być na minus, na minus po tym odcinku. Chociaż ociupinkę sprogresowali. Popatrzmy. Może to przez kamery, nie wiem. Mi jakoś fatalnie idzie, może. Nie wiem, jestem jakiś zmieszany, jestem zjebany.
Pinch. Pinch do lewej. Fiknęliśmy jednego rywala, ale zero trzydzieści cztery to ma. No jest strzał na jeden do zera. Killer zero pięćset siedemdziesiąt strzela bramkę. No, tak to <laughs> powinienem kończyć, a nie, że to lądowało na backboardzie zaraz. Kolejny kick-off. Kolejny rozbicie. Pierdolę te kick-offy. Pierdolę te kick-offy. Pierdolę te kick-offy. Co to jest za gówno? Patrzmy, jest szansa. Niby była. Dobra, nasz teammate powinien to mieć na szczęście. Na szczęście mam zero boosta. Tutaj chłop nas challenge'ował. Gdzie jest mój teammate? Co? Przepraszam, co to się odwaliło? Jakby... Jak ja miałem akcję ofensywną, to teoretycznie Killer powinien, powinien stać albo koło mnie, albo za mną ewentualnie, a się okazało, że tam nie stał. I co ja mam powiedzieć? Dobra. Box Vergi. Challenge'owałem tą piłkę. Killer! Nie trafił. W piłkę! Nie trafił. No tak, no tak, to tak, nie trafił w piłkę, dobra. Oj, wypuściłem sobie piłkę niestety. Patrzmy, Killer na backboardzie to ma. zero trzydzieści cztery, Killer będzie to mieć, więc brawo. Ja bym tego nie miał, nie miałem boosta. No, zagramy do mida, do Killera, spróbujmy rozegrać tą piłkę jakoś, jak indywidualne akcje nie wychodzą. Wybijamy to znowu z backboardu. Próbujemy skleić tą piłkę. Dobra, Killer spróbuje to zrobić i, i może coś by się udało pochwycić, ale powinniśmy to skleić, a tego nie zrobiłem. Mamy setkę. Jestem specjalny, jestem specjalny. A, przynajmniej wyszło z tego dobre podanie. dwa jeden. Nie, ja bym chciał tutaj się pokazać w jakiejś dobrej stronie. Może jakiś dobry fliczek, może jakiś... Może nie najgorszy aerial, może cokolwiek. trzy jeden. Kick off goal? No dobrze, Killer będzie po to leciał, napisałem mu strzelaj, więc...
Więc raczej to będzie mieć, ależ te kick-offy są dziwne, ależ są beznadziejne. No i mamy, proszę państwa, bramkę od poprzeczki cztery do jednego. Znowu daje do mnie. Sfejkował. O Jezus Maria, popatrzmy. No i Koks Werki zero zero trzy cztery. Killer ze strzałem na pięć do jednego. Dwie sekundy do końca. Jest naprawdę dużo czasu jeszcze na odrobienie strat. Nie ma już czasu. Więc mamy zwycięstwo, czyli wyszliśmy po tym spotkaniu tak naprawdę na plus. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, czy Rocket wyjdzie na tym kanale, czy jednak zostać przy innych grach. I pamiętajcie, grajcie duo queue, a nie to, co robiłem przed chwilą. Siema.